Nie pokala tani drań, nie jesteśmy tanie, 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 niesłychanie, nie potrzeba nowych zdań, by powiedzieć, czym dla pań i dla panów tani drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba nowych zdań, by powiedzieć, czym dla pań i dla panów tani drań. Proszę, proszę, pani, płaci pani grosze i za świństwo większej skali budżet panu nie nawali. Idziemy zniżek system, abonament system. Nie pokala tani drań, my jesteśmy tanie, dranie, tanie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba nowych zdań, by powiedzieć, czym dla pań i dla panów tani drań.
Sensacja, sensacja! czwartego czerwca o godzinie siedemnastej na Wzgórzu Uniwersyteckim nastąpi uroczyste odsłonięcie pomnika kabaretu Starszych Panów.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Serdecznie zapraszamy!
Za świństewko drobne proszę pani, pani płaci grosze.
I za świństwo większe skali budżet panu nie nawali.
Stosujemy zniżek system za abonamencik świństew.
Kto rąk nie chce kalać za nie pokala tanio drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Esta, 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 esta.
Zakopanie trupa w porcie,
Zakładanie myszy w torcie.
uwiedzenie córki w poście,
Uczynienie dziurki w moście.
zanurzanie wuja w stawie,
Osaczanie pary w trawie.
usuwanie zbędnych pań.
Oferuje tanio drań.
My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Esta, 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 esta. Dokuczanie radiem z góry.
Wymuszanie przez tortury,
Usypianie ekstra proszkiem.
uduszanie przez pończoszkę,
Obrzydzanie cynaderką.
usuwanie śladów ścierką.
Całą listę takich dań
Oferuje tanio drań. My jesteśmy tanie, dranie, dranie, tanie, niesłychanie, nie potrzeba mnożyć zdań, by wykazać, czym dla pań i dla panów tani drań.
Nie.
Sensacja, sensacja! czwartego czerwca o godzinie siedemnastej na Wzgórzu Uniwersyteckim.
Ej, załóż mi szelkę. Pani, ja wiem, gdzie pani mieszka. Gdzie idziesz? Zarobicie, co? Przez Krakowską. By powiedzieć, czym dla pań i dla panów tani drań.
Serdecznie zapraszamy.
Piosenka jest dobra na wszystko. Piosenka na wszystko. Piosenka na za nisko. Piosenka to
Postójcie tu trochę.
Piosenka to sposób refrenkiem na inną nieładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka
Na Wzgórzu Uniwersyteckim uroczyste odsłonięcie pomnika Kabaretu Starszych Panów. Serdecznie zapraszamy! Od drugiej animacji Uniwersytetu Opolskiego sto lat! Niech żyją, żyją nam! Życzenia dla wszystkich mężów i matki! Życzą studenci drugiego roku animacji społeczno-kulturalnej.
Kulturalnej.
Tanie, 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 niesłychanie, nie potrzeba nowych tań,
By powiedzieć, czy dla pań
i dla pań, by powiedzieć, czy dla pań i dla panów tani. Płaci pani grosze i dla
Sensacja, sensacja!
Na ryby! Na ryby! Na ryby! Na ryby! Na ryby! A może by na grzyby? Na ryby! Na ryby! Na ryby!
O godzinie siedemnastej na Studiu Uniwersyteckim uroczyste odsłonięcie pomnika Kabaretu Starszych Panów. Serdecznie zapraszamy. Sensacja, sensacja! czwartego czerwca o godzinie